Świat Boga i czekającą cię wieczność możesz podziwiać i za nią tęsknić, ale możesz Bogiem i niebem żyć już na ziemi. Oczywiście swojego Stwórcę poznasz tutaj tylko w jakiejś części. On zawsze będzie kimś innym, niż możesz go sobie wyobrazić i on do końca pozostanie tajemnicą. Podobnie zresztą ma się sprawa ze światem wieczności, do którego zmierzasz. Niebo przecież ma cię zaskoczyć i oczarować. Dlatego Bóg dawkuje ci to wszystko bardzo powoli. Jedno jest istotne. Póki jesteś w tym świecie, twoim jedynym zadaniem jest żyć od środka. Wtedy będziesz najbardziej sobą. Centrum twojego dowodzenia jest w twoim wnętrzu, a tam nie jesteś sam. Jesteś mieszkaniem Boga. Oczywiście możesz to potraktować jako smutną zależność od kogoś albo wielką możliwość, jaką daje przyjaźń z Twórcą ciebie i całego świata. Zobacz, ile spraw twojej codzienności cię przerasta. I kiedy w zarządzaniu nimi zostajesz sam, to przecież różnie bywa. Natomiast kiedy pozwolisz mówić swojemu wnętrzu pełnemu Boga, kiedy złapiesz kontakt z prawdziwym sobą, to wiele życiowych sytuacji ulegnie złagodzeniu i uspokojeniu. Ty zaś zdobędziesz więcej szerszego spojrzenia oraz dużo więcej cierpliwości wobec siebie i innych. Noc ciemna, która jest tematem naszych spotkań, ma właśnie za zadanie skierować cię na twoje wnętrze. A skrajne sytuacje życiowe takie jak pustka, oschłość, niemoc, samotność, czyli konkretne przejawy nocy, mobilizują cię do poszukiwania czegoś głębszego i zachęcają cię, by odłożyć kierowanie się tylko swoimi zmysłami, emocjami, głodami, smutnymi wspomnieniami czy czysto racjonalnym prowadzeniem.
To znaczy, doświadczenie nocy pomoże ci głębiej odkryć własne wnętrze, siebie. Dalej, noc pozwoli ci złapać lepszy kontakt z tym wnętrzem, z samym sobą. W kolejności ciemności pomogą ci bardziej uporządkować to wnętrze, swoją osobowość. I w końcu noc uaktywni w tobie prowadzenie życia od środka za pomocą wiary, nadziei i miłości. A zatem cały proces nocy jest powolnym odkrywaniem naturalnej zależności człowieka od Boga, który jest tak blisko. To codzienne wybieranie Boga jako jedynej prawdy życia, godnej największej miłości. To odkrywanie siebie, stworzenia pełnego Boga i na Jego podobieństwo stworzonego. To tak naprawdę wprowadzanie w życie pierwszego przykazania dekalogu, które jest podstawą wszystkich innych zasad. Noc zatem nie jest smutną koniecznością, jest raczej wielką możliwością. To dzięki niej stajesz się wewnętrznie spójny. Czujesz się częścią wielkiej historii Boga. To, co nadprzyrodzone, staje się w twoim życiu czymś najbardziej naturalnym, a to, co zwyczajne, czymś nadzwyczajnym. Ponadto po doświadczeniu nocy zyskujesz wielką otwartość i swobodę działania. Z ogromną też wdzięcznością podchodzisz do siebie, własnej historii, swojego charakteru oraz osobistych sukcesów i porażek. Dobrze przeżyta noc sprawia, że codzienność we wszystkich przejawach staje się łaską, a jedność z Bogiem jest życiem najmniej skomplikowanym, jakie tylko można sobie na ziemi wyobrazić. Nowe życie osiągnięte dzięki przeżyciu nocy to twoja prawdziwa natura, którą w końcu odnalazłeś. To właśnie kontakt ze źródłem życia cię uporządkował, oczyścił i uzdrowił. U końca naszych rozważań trzeba jeszcze dodać, że święty Jan od Krzyża niesłusznie utożsamiany jest tylko z ciemnymi obszarami ludzkiego życia. Dlaczego? Ponieważ jego życiowe doświadczenie pozostawione w pismach ujmuje całościowo życie człowieka, kładąc nacisk tak na jasną, jak i na ciemną stronę ziemskiej drogi.
Święty Jan od Krzyża przysłużył się wyjątkowo całemu Kościołowi właśnie przez to, że wyjaśnił w sposób niezwykle rzetelny najbardziej wstrząsający etap duchowej przygody z Bogiem człowieka wierzącego. Być może postrzeganie świętego tylko poprzez te trudne doświadczenia nocy wynika z braku innych ekspertów w tej materii. Poza tym, czytając jego pisma, jakoś łatwiej jest się odnaleźć właśnie w tym klimacie trudu, ciemności i oschłości, które w dużej mierze wypełniają ziemskie życie. Od wieków ceniony przez wszystkich, którzy chcą pogłębić swoje życie duchowe, święty Jan od Krzyża całą przygodę z Bogiem przedstawia jednak w świetle, podczas dnia. A jest to moment, kiedy człowiek spotyka Boga i zakochuje się w Nim jak stworzenie w swoim Stwórcy. Widzi tę naczelną prawdę swojego życia i chce jej poświęcić całą swą miłość, czyli siebie. Oczywiście takie początki są piękne i potrzebne, ale jest w nich jeszcze wiele szukania siebie i funkcjonowania w oparciu o zmysły ciała, emocje i wewnętrzne głody. Dlatego przychodzi noc, która to wszystko porządkuje, oczyszcza, wyniszcza i zaprowadza jedność. Po tych trudnych, ale koniecznych doświadczeniach ponownie przychodzi poranek dnia, kiedy przemieniony człowiek w wolności cieszy się życiem, sobą, drugim człowiekiem, a przede wszystkim samym Bogiem. A zatem święty Jan w swoim nauczaniu nie tyle dotyka trudnych doświadczeń ciemności, co tajemnicy Boga, czyli miłości. On fascynuje cię tą tajemnicą, przyciąga cię do niej, ale też uspokaja, że nie wszystko musisz rozumieć, gdyż w końcu dotykasz przecież tajemnicy. Jan najpierw pokazuje piękny, ekscytujący i będący w zasięgu ręki cel samego Stwórcę, a potem prezentuje wymagający trud codziennego wybierania tegoż celu, mimo różnych odczuć i okoliczności. Co daje ta noc? W czym może Ci pomóc? Otóż dzisiaj poddanie swoich zmysłów i emocji uporządkowaniu, a najlepiej odcięciu od klimatu bombardowania atrakcjami, jest lekarstwem na ogólnie powszechne przebodźcowanie. Dalej, noc jest nauką wytrwałości, cierpliwości, wierności i ducha ofiary, jakże dzisiaj potrzebnych każdemu z nas postaw.
W kolejności doświadczenie ciemności odkrywa w tobie pokłady kontemplacji, czyli miłosnej uwagi wobec tajemnicy. A dokładnie, w pobożnym świecie kolejnych atrakcji religijnych to sposób na prawdziwą relację stworzenia ze Stwórcą. Po prostu jesteś. Nie zaliczasz, nie żebrzesz, nie rozkminiasz, nie rozważasz. Po prostu jesteś. Dzięki nocy również spotykasz prawdziwego Boga, tajemnicę i wcale ci to nie przeszkadza, że Go nie rozumiesz. Po prostu doświadczasz Jego bliskości i to ci najzupełniej wystarcza. Tak samo poznajesz i odkrywasz prawdziwego siebie i nadal nie rozumiejąc wszystkiego, lepiej rozumiesz siebie. Dostrzegasz jednocześnie przyczynę istnienia świata i jego cel. I w końcu negatywne doświadczenia twojego dotychczasowego życia nie są już dla ciebie ciężarem, raną czy tragedią życiową, lecz szkołą dojrzewania i zaufania. One nauczyły cię akceptacji i ukochania siebie. W ten sposób dzięki nocy ciemnej życie stało się pełne normalności. Wieczność stała się prawdą oczywistą, a Bóg zasadą nie do podważenia. Zapytasz, dlaczego musi cię dotknąć ta trudna noc doświadczeń? Dlaczego Bóg nie znalazł innego sposobu? Otóż wszystkie najważniejsze wydarzenia biblijne dzieją się właśnie w nocy. Bóg oddziela światło od ciemności. Jakub zmaga się z Bogiem nocą. Izrael wychodzi z Egiptu po zmroku i przechodzi przez Morze Czerwone w ciemnościach. Chrystus przychodzi na świat w nocy, a zmartwychwstaje wczesnym porankiem na zakończenie nocy. I by zakończyć, Bóg daje ci zakosztować jak dziecku swojej słodyczy. Jest to jak najbardziej normalne i potrzebne. Ale nie możesz cały czas pozostawać na tym etapie. Trzeba odstawić mleko i słodkości dzieciństwa. Trzeba wyjść z brodzika i ruszyć na głębokie wody. Bóg cię miłuje i postrzega cię jako samodzielne stworzenie, wolne w swych decyzjach, ale które ze względu na otrzymaną wolność zawsze wybierze autora swego istnienia i wolności, Boga, Stwórcę, Ojca i Przyjaciela. Tyle na teraz. Kończymy tę dwudziestoczteroodcinkową serię na temat nocy. To trudny, ale bardzo potrzebny temat, który mam nadzieję rozjaśnił chociaż trochę ten etap Twojego życia duchowego.
Oczywiście zachęcam Cię do osobistej lektury dzieł świętego Jana od Krzyża, mimo że nie wszystko będziesz tam rozumiał. Możesz też sięgnąć do innych moich komentarzy dotyczących świętych Karmelu, takich jak Pieśń duchowa, Wędrówka w głąb siebie czy Fundament modlitwy. W niedalekiej przyszłości pojawią się jeszcze kolejne rozważania, których tematem będzie żywy płomień miłości i szkaplerz karmelitański. Natomiast gdybyś chciał wesprzeć produkcję tej i pozostałych serii, to wszystkie informacje, jak to zrobić, znajdują się w opisie. Z góry dziękuję i do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam serdecznie. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy. A na dalsze Twoje wędrowanie przez ciemności do światła z serca Ci błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.